Ja obstawiam, że to będzie dziewczynka, także typujemy imiona dla córki Andziaks.
Tak.
No to moje pierwsze, y, moje ego mówi mi, że Andziaks mogłaby nazwać córkę Nicole.
<laughs> Mocny statement.
Moim zdaniem do Charlotte Nicole pasowałoby idealnie. Nie wyobrażam sobie, żeby jej druga córka miała imię kończące się na A.
No, to jest jakiś trop. I ja pójdę tym samym. Moim zdaniem, trzymając się zagranicznej fali imion, drugi może być Catherine.
O matko! Mi się, mi się wydaje, że przy zdolnościach lingwistycznych Andziaks to już jest przesada.
Catherine. I byłoby na tę samą literę i byłoby zdrobnienie Katie. A oni lubią zdrobnienia. Katie, Charlie.
O Katie to już bardziej, no.
No.
Mocne, mocne, egzotycznie. Moją drugą propozycją jest Emily. Takie słodkie, family friendly imię.
Emily jest fajne.
Moim zdaniem pasowało.
I nawet jak na zagraniczne, takie nie za trudne. Wszyscy się domyślają, jak to się pisze i bez problemu z wymową tak jak przy Catherine.
Tak, takie polskie, ale to jednak nie Emilia, tylko Emily.
Racja.